Dobry wieczór Państwu, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Rodin, jestem wróżbitą. Od wielu lat to powtarzam, że jestem wróżbitą. To oznacza, że nie jestem tarocistą. To oznacza tylko tyle, że stawiam karty i wróżę. Nic innego. Nie przepowiadam przyszłości. Nie rozpatruję przeszłości. Zajmuję się tylko i wyłącznie stawianiem kart. A skąd te sprawdzalności, które się biorą w kartach? <clears throat> Otóż, drodzy Państwo, jest tak, że jak każdy rozkład ma część dotyczącą przeszłości, część teraźniejszości i część przyszłości. Wróżąc z kart, czytam te karty. Czy się to zgadza z rzeczywistością, czy nie, oceniają to Państwo. Ze swojej praktyki, ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć tylko tyle, czym więcej się nie zgadza i czym mniej jest trafności, to wróżba jest lepsza. Czym więcej z Was, otrzymując wróżbę od kogoś, od drugiej strony, nie zgadza się z tą wróżbą i w środku pojawia się takie nie, nie, to niemożliwe, to wierzcie mi, że ta wróżba jest najbardziej cenna, jaka może być. Przez szereg lat, stawiając kart, sprawdzały się najlepiej wróżby najbardziej nieprawdopodobne. Wróżby, które były totalnie kosmiczne. I tak to jest z tymi kartami. One są bardzo przewrotne. Kiedyś też opowiadałem dla Państwa <clears throat> taką historię z kart, że karty odpowiedziały, ktoś zadał pytanie, czy będę miał dużo pieniędzy. Rozłożyłem karty, karty wysypały się, osypały tą osobę pieniędzmi. Mówię, no bardzo dużo, no widzę pana, czy to była pani, w ogromnej ilości pieniędzy. Spotkaliśmy się za 2 czy 3 lata. Mówi, panie Andrzeju, sprawdziło się wszystko, totalnie wszystko, co pan powiedział. Ja mówię, no ale o co chodzi? No wywróżył mi pan ogromną ilość. To cieszę się. Mówi, pracuję w mennicy państwowej. <laughs> No i takie są koleje losu. I tak te karty mówią.
Powracając do kart i zatrzymując się chwilę przy kartach, to nigdy nie rozumiałem kart. Tak naprawdę <clears throat> znam je dobrze, na tyle dobrze, że stawiam je. Natomiast nigdy nie rozumiałem, dlaczego akurat pojawiają się takie karty, a nie inne. Dlaczego odpowiadają centralnie na pytanie, a nie inaczej. Zatrzymując się jeszcze chwilę przy kartach, przy tarocie, często pojawia się od was takie pytanie, że tarot jest coś złego. Z kartami, z tarotem, z nami samymi w życiu jest dokładnie tak samo. Ogromna ilość ludzi, która często zaglądała do programów ezoterycznych, wzięła do ręki karty. Właściwie nie znam osoby, która nie wzięła, nie kupiła sobie kart i nie zaczęła sama stawiać sobie kart. 99% z tych ludzi doszło do wniosku, że karty przynoszą zło. <laughs> Że karty to nic dobrego. Tak, to słuszny wniosek. Karty to nic dobrego. Ale pod jednym, czym są karty? Tak jak broniła, jak Państwo piszą SMS-y albo cokolwiek Państwo dają, jest to poruszenie energii. Chodzi o to, że same postawienie pytania, jeżeli stoimy w marazmie, czy w związku, czy w pracy, czy gdziekolwiek mamy taką, właśnie jak tu u Pani się pokazało, taką łatwą perspektywę. Chciałbym, ale co? Albo co ja mogę? Albo, no chciałabym, ja też bym chciał takiej zmiany. Kto by nie chciał? No, każdy by chciał jakiegoś ruchu, jakiejś zmiany, bo to jest naturalne w nas samych, że chcemy tych zmian, chcemy iść do przodu, tylko czasami po prostu nam się nie chce. To jest też rzeczą normalną. Same postawienie pytania, ona głośno wypowiedziane i postawienie takiego pytania zmienia w nas samych, porusza pewną energię, ona zmienia przyszłość. To jest tak, <clears throat> że dopóki nie wyprowadzimy tego pytania na zewnątrz, nie pokażemy to dla kart, ktoś nam nie przedstawi przyszłości, nawet jeżeli ta wróżba by była niepomyślna i jeszcze raz powiem, niepomyślne wróżby są bardzo dobrymi wróżbami, bo one w środku w nas samych zaczyna się gotować i bardzo często bywa tak, że na przekór temu wszystkiemu wstajemy się z miejsca, w którym jesteśmy, w którym nie chcemy być. Na przykład każdy z nas dokądś idzie albo od czegoś ucieka. Tacy jesteśmy. I jeśli <clears throat> mamy w sobie dużo energię strachu i lęku, To patrząc w karty, w karty powinien zaglądać człowiek odważny i człowiek, który ma duże doświadczenie. I każdy, kto zagląda w karty, mając w sobie ukryty lęk, może na zewnątrz ubrać się w bardzo piękne pióra, ale w środku ma spory lęk, jest taki zlękniony w środku, to stawiając karty, co wysyła? Wysyła lęk. Wysyła myśl, energię ludzką, która przyciągnie spełnienie lęku, czyli przyciągnie w cudzysłowie niedobre zdarzenia. Niedobre zdarzenia same w sobie też są abstrakcyjną rzeczą ze względu na to, że one są, ale <clears throat> bo one są na zewnątrz, mogą nas dotykać mniej albo więcej. Natomiast pamiętajmy, że jeżeli idziesz do wróżbity albo do wróżki, on ma być silny, on ma być mocny, on ma mieć dużo radości w sobie, bo on ci tą radość przyniesie w życiu. Nie może to być ktoś infantylny, niezgodny, powiedziałbym, ze swoją własną wartością. On musi być pewny siebie i musi być sobą, żeby pchnąć tą energię w te karty, żebyś ty z tą energią dobrą poszła, żebyś dać dobro, które nie tyle wróci, tylko które poruszy dobro, bo lęk poruszy zło, a dobro, radość poruszy radość. I o to chodzi. Ale